Hej, cześć, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Jest mi troszeczkę głupio, bo mamy godzinę jedenastą, a ja dopiero teraz się do Was odzywam, a jestem na nogach od szóstej trzydzieści, tak? Ale dzięki temu, że nie wyjmowałam aparatu, udało mi się naprawdę sporo zrobić. Pierwsze co, to zjedliśmy śniadanie i pewnie to był błąd, bo teraz jestem głodna, burczy mi w brzuchu, więc e, będę sobie przygotowywać przekąskę. Serek wiejski z truskawkami, uwielbiam, polecam, szybko się robi, a jest bardzo zdrowa i bardzo dobra. I tak, co zrobiłam? Trzy prania, moi drodzy, dwa suszenia, złożyłam to pranie, zmieniłam pościel, ogarnęłam kuchnię, ogarnęłam górę, wysprzątałam trochę łazienkę, wykąpałam się, w ogóle włosy sobie wyprostowałam, wymyłam tymi szymonowymi szamponami, wtarłam wcierkę, sama siebie ogarnęłam i teraz jeszcze kawy nie wypiłam. Tego mi brakuje, tego mi bardzo brakuje, bo czuję się jeszcze nieswojo, więc robię przekąskę, robię kawkę, siadam do laptopa, podpowiadam na wasze komentarze, za które bardzo serdecznie dziękuję. To naprawdę mega motywuje i mobilizuje mnie do nagrywania, do działania, do tego, żeby tutaj być. E, więc jeśli macie tylko ochotę zostawić komentarz, to byłoby mi bardzo, bardzo miło. A e, tak, siadam do laptopa, a potem zabieramy się za sprzątanie, bo perfekcyjne porządki same się nie zrobią i dzisiaj zajmujemy się, jeśli macie grafik, to wiecie doskonale, że zajmujemy się szafą. Będziemy e, zmieniać ubrania mm, z wiosenno-letnich, które już dawno powinny być schowane, na jesienno-zimowe i przez to, że jeszcze tego nie zrobiłam, to niestety chodzę praktycznie cały czas w tym samym, bo nie mam wyjętych swetrów, nie mam wyjętych bluz, one nie są z przodu, tam nic nie jest poukładane, sami zresztą zobaczycie, jak już za to się zabierzamy, więc tak, robię przekąskę, robię kawkę, troszeczkę jeszcze popracuję przed laptopem i bierzemy się za nasze porządki. Muszę się dobudzić, bo kawa jest mi w tym momencie niezbędna, więc jeśli macie ochotę na kolejny dzień ze mną, to zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania. Może moje drugie śniadanie nie jest zbyt instagramowe, ale chciałam Wam dać znać, że dzisiaj Magda szaleje. Mam tutaj ponad dwieście gramów truskawek, mam serek wiejski i stwierdziłam, że chętnie zrobiłabym z tego taki w miarę pełnowartościowy posiłek, dlatego że obiad będziemy jeść później, o wiele później. Dlatego też dołożę sobie jeszcze skyr. Jogurt typu islandzkiego, waniliowy, ten, o którym wszyscy na YouTubie już mówili.
y, testowali, tylko ja oczywiście jeszcze nie miałam okazji wypróbować, więc jakiś czas temu, będąc w polskim sklepie, kupiłam i stwierdziłam, że dołożę. Podobno on sprawdza się fantastycznie jako dodatek do owsianki, dodatek do naleśników, placuszków. Ja dokładam do tego, więc mam nadzieję, że będzie ok i że będzie mi smakować. Jeśli wy coś jecie, życzę Wam smacznego, sobie również i widzimy się już później przy porządkach w szafie. Nie będę ukrywać, że dzisiaj wybitnie ciężko jest mi się zabrać za porządki, mimo że to jest półmetek. Jakoś nie jestem w nastroju, ale mam nadzieję, że jak już zacznę, to się rozkręcę i nie będę chciała przestać. Chociaż plus jest taki, że nie skupiamy się na całej szafie, tylko na części, bo właśnie patrzę, co jest w dniu piętnastym w naszym planerze i wygląda to w ten sposób, że musimy zmienić ubrania w szafie, schować wszystkie letnie rzeczy, wyjąć jesienne-zimowe, pożegnać się z tymi, które już się nie nadają do noszenia. Musimy przejrzeć rzeczy po domu oraz zrobić pranie ręczne delikatnych rzeczy. Jak mam dwie sukienki, jeśli chodzi o pranie ręczne, nie powinno być tego za dużo i wydaje mi się, że to zadanie jest troszeczkę za bardzo odłożone w czasie. Ja już powinnam to zrobić we wrześniu, bo naprawdę ostatnio nie miałam w czym chodzić, ale lepiej późno niż wcale. Jednak przed tym, jak zaczniemy nasze porządki, to chciałam Wam pokazać jedną rzecz, jaką ostatnio kupiłam, a w sumie dwie rzeczy, to był dwupak. To są te leginsy, które mam na sobie. I słuchajcie, po raz pierwszy je dzisiaj założyłam, bo stwierdziłam, że chcę coś wygodnego, ale coś e, też ładnego, bo ja lubię jednak po domu chodzić w ładnych rzeczach, nie jakichś e, już znoszonych, jakichś takich, wiecie, e, z dziurką albo z plamą. No nie lubię tego, dlatego też mamy w naszym zadaniu, aby przejrzeć te rzeczy po domu, żeby pozbyć się tych, które rzeczywiście się nie nadają do noszenia, bo na pewno coś takiego u siebie w szafie znajdę. Wracając do leginsów, to są leginsy z firmy Next. I one nazywają się Full Length Le Legging, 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 Leggings, coś takiego. Długie, czarne, mega przyjemne, ale przede wszystkim one nie są prześwitujące. Naprawdę dobrze to wygląda. No zobaczcie, no może troszeczkę delikatnie widzicie tutaj moją skórę, ale na nogach, jakie mam na sobie, bo tutaj lustro, lustro też sobie odwróciłam w razie, gdybym coś przymierzała, to nic, nic nie prześwituje, nic nie widać, są długie. Ja wzięłam rozmiar dwanaście, troszeczkę większy niż zazwyczaj i też są wygodne. Myślałam, że będę musiała wymieniać na dziesiątkę, może delikatnie mi spadają, ale jednak to są leginsy po domu, więc one mają tutaj taką gumkę w pasie Czasami wydaje mi się, że muszę je podciągnąć, ale nie jest to jakieś, jakoś uciążliwe, więc je zostawiam. One kosztowały, za dwie pary zapłaciłam dwadzieścia funtów i skład mi się tutaj bardzo podoba, ponieważ mamy w dziewięćdziesięciu pięciu procentach wiskozę, a w pięciu procentach ela-, pięciu procentach elastan, więc składowo one naprawdę są bardzo przyjemne, bardzo fajne. E, zobaczymy, jak będą się prały, jak będzie ten czarny kolor wyglądał po kilku praniach, kilku noszeniach, ale na ten moment naprawdę powiem Wam, że pierwsze wrażenie jest bardzo, bardzo dobre. Więc taka nowość u mnie, jeśli chodzi o ubrania. Leginsy, myślę, że na jesień właśnie do swetrów, do bluz, takie leginsy jak najbardziej powinny się sprawdzić i fajnie, że po coś takiego sięgnęłam i coś takiego znalazłam i to jeszcze w firmie Next, a Next bardzo lubię. Dobra, mam przygotowane ściereczki z mikrofibry. Mam przygotowane swoje pronto, czy jak to tutaj się nazywa, plecz. W Polsce zawsze kupowałam pronto, dlatego tak to nazywam. To jest, to, to jest ten sam produkt, tylko pod inną nazwą tutaj w Anglii. I już Wam pokazuję wnętrze naszej szafy. Chodźcie, zapraszam, zobaczcie, jak to w tym momencie wygląda. Ja naprawdę, ja, o, tym też się zajmiemy za jakiś czas. Ale tak naprawdę troszeczkę mi w październiku wszystko się rozsypało, więc nie wiem, jak to jeszcze ogarnąć, ale na szafę dzisiaj czas mam. Więc już Wam wszystko dokładnie pokazuję. Okej, otwieramy i tak jak widzicie, tutaj są shorty i rzeczy letnie, jakieś swetry udało mi się wyciągnąć na początek. Tutaj jeszcze mam z Obaga to wnętrze, które Wam pokazywałam we vlogu z pamiątkami z Włoch, więc to naprawdę długo tutaj leży. Tutaj są jeszcze jakieś kosmetyki, muszę je zabrać. Um, udało mi się wyciągnąć jeszcze dwa sweterki, jakąś bluzę, tutaj koszulki. Na górze to już w ogóle dzieje się dużo. Aha, jeszcze jedna rzecz, o której nie wspomniałam. Będziemy mieli taki wieczór z prasowaniem, więc myślę, że wszystko sobie już odłożę do prasowania na taką kupkę. Niech ona tutaj leży, niech mnie w oczy kole i za jakiś czas za to też się zabierzemy, więc wszystkie rzeczy do prasowania chcę sobie na pewno odłożyć. O, a na górze zobaczcie, no też za bardzo nie jest reprezentatywnie, bo tam powinny być tylko i wyłącznie rzeczy sportowe, a jak widzicie jest jakaś bluza, bo tutaj po prostu nie było na nią miejsca. Jeśli chodzi o perfumy, to tym zajmiemy się już w innym dniu, tak samo e, będziemy bieliznę przeglądać, może Wam tego nie pokażę, ale jest takie zadanie i na pewno chcę to zrobić. I tutaj są właśnie rzeczy po domu, plus w tej części szafy mam kurtki, okrycia wierzchnie, ale też sukienki, jakieś bluzy, koszulki, dresy i piżamy. I w tych e, pudłach powinnam znaleźć jeszcze kilka swetrów, a również powinno się znaleźć miejsce na moje shorty i rzeczy letnie.
No a na dole, znacie, tutaj jest też część Marcina. Marcina rzeczami nie będę się zajmować, dlatego że on musi sobie zrobić ten porządek sam i również poprzeglądać te rzeczy, czego się pozbyć, a czego nie. No i jak zwykle przerwał nam kurier. Kurier, kurier. W takim razie ja już nie przedłużam, wyciągam wszystko z szafy, przeglądam, sprawdzam, co się nadaje, co nie, ewentualnie przymierzam i odkładam na kubkę do oddania, do wyrzucenia i do szafy z powrotem. Zapraszam bardzo serdecznie, porządki w szafie, czas zacząć.
Mm-hmm. Mm-hmm. Take me to the ruins, aquifers and springs, baby ferns uncurling, every living thing. Be to me a mother, both hands on the wheel. Show me faded color, fields of chamomile. All at once in a dream, we are together. You could call it a vision or a tether. All at once I can see it put back together. You could call it a vision or a tether. Mm-hmm. Take me to the jungle, teach me tiger law. Read to me a poem, sing to you a song. Drunk in my devotion, laid out on your chest. Student of abandon, with you I am blessed. All at once in a dream, we are together. You could call it a vision or a tether. All at once I can see it.
Myślę, że na dzisiaj skończyłam. W międzyczasie zrobiło się szaro, buro, ponuro, pogoda totalnie nas nie rozpieszcza. Ja nie miałam motywacji i aura też jest taka średnia, ale udało mi się, udało mi się dobrnąć do końca. No jeszcze wypadałoby coś wyprać ręcznie, ale to może wieczorem, albo zrobię już jutro, przełożę to sobie zadanie na inny dzień, bo tak jak mówiłam, trzeba sobie personalizować ten nasz planer. I powiem Wam szczerze, że już mi się nie chce. Mam ochotę e, tylko i wyłącznie odpoczywać, poczytać książkę, chociaż zaraz Wam powiem troszeczkę o książkach, bo w międzyczasie słuchałam nowego audiobooka, ale e, słuchajcie, są małe zwycięstwa. Tutaj widzicie, kilka ubrań odłożyłam i albo je oddam, albo ich się pozbędę. Nie wiem dokładnie jeszcze, co z nimi zrobię, ale wiem, że na pewno w nich chodzić e, nie chcę. I jeszcze jedna sprawa, pomyślałam sobie, że może na wiosnę zrobimy sobie taki przegląd, wiecie, totalny przegląd koszulek, spodni dresowych, spodni, um, swetrów, bo jednak mam tego dużo, a ciężko mi się z czymkolwiek rozstać i myślę, że powinniśmy to zrobić kategoriami. Co sądzicie o tym pomyśle? Dajcie znać i wydaje mi się, że na wiosnę to byłby taki idealny moment, aby się za to zabrać, bo teraz jeszcze będę w tych ubraniach chodzić, dam im ostatnią szansę, będę je sprawdzać, będę starać się je nosić, nie tylko wiecie jak to jest, że macie sto procent ubrań, a w dwudziestu procentach chodzicie, osiemdziesiąt procent leży. Więc chcę to w tym sezonie zmienić i zobaczymy. I może w marcu, w kwietniu byśmy zrobili, sobie zrobili taki całkowity przegląd ym, ciuchów z mojej szafy i wtedy rzeczywiście pozbędziemy się już tych, w których chodzić nie będę, które mi nie pasują, które nie są dla mnie. A teraz już Wam pokazuję wnętrze szafy, jak to wyszło, bo ja jestem zadowolona. W końcu widzę, co mam. Tak to właśnie wygląda, są ubrania sportowe, są swetry. Z tyłu niestety są również bluzy i do nich trzeba się jakoś dostać, ale będę to sobie rotować, tak mi się przynajmniej <laughs> wydaje, że na przykład przez dwa tygodnie będę chodzić tylko w swetrach, a przez dwa tygodnie tylko w bluzach. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Tutaj są koszulki jaśniejsze z przodu, z tyłu są ciemniejsze. No i spodnie, spodnie i jeden sweterek, który niestety już mi się tutaj na górze nie zmieścił i stwierdziłam, że go sobie tutaj odłożę. Tę część będziemy sprzątać w jakimś kolejnym vlogu, a tutaj mam rzeczy takie po domu, którym daję ostatnią szansę i mam nadzieję, że rzeczywiście będę je nosić. Jeśli nie, to się pozbywam, bo naprawdę nie ma sensu gromadzić tych rzeczy i zawalać sobie szafy, bo jednak jest tego zdecydowanie e, chyba za dużo. Wiecie, mm, ja chcę takie ubrania, w których czuję się dobrze, po które sięgam I na tym się będę skupiać w tym sezonie, żeby je wybrać i mieć takie swoje ulubione części garderoby, części ubrań. A jeśli chodzi o tę część szafy, to tam są dresy, tam są piżamy i właśnie z tej części chyba pozbyłam się najwięcej ubrań, które już mi się nie podobały, które były znoszone, więc to sobie przejrzałam, przebrałam i mam swoich ulubieńców. Tutaj są bluzy, koszule, jakieś marynarki, kurtki, tak jak widzicie, pochowałam mnóstwo sukienek, shorty, widzieliście w sumie, że shorty też są schowane, koszulki takie letnie i ta część również była wyjęta i przejrzana, jeszcze coś tam dołożyłam, ale tutaj są dwa pudła z rzeczami świątecznymi. I powiem wam, że miło mi się zrobiło, nie mogę się doczekać w sumie, kiedy zaczniemy już te rzeczy wyciągać, bo to jest takie troszeczkę Um, jakbyśmy mieli gwiazdkę, bo teraz jak wyjęłam te rzeczy i zobaczyłam, co tam jest w środku, to w sumie było coś takiego, o, tego nie pamiętam, o fajnie, że to mam, o to też jest super, więc myślę, że ten grudzień naprawdę będzie przyjemny. E, tutaj moje jeszcze świąteczne pudełko, tutaj e, jeden plecak, który ze mną jeździ, Herschel, drugi plecak, no i Mata oczywiście też musiała znaleźć swoje miejsce. No i ostatnia część, jeśli chodzi o szafę, to Um, wyjęłam sobie po prostu moje wszystkie, może nie wszystkie, ale część czapek, szalików, no i tutaj jeszcze przetarłam kurze, mm, gdzie, na tej półce, gdzie trzymam torebki. I to by było na tyle. Butami też zajmiemy się w którymś tam vlogu. Ja jestem zadowolona, wreszcie widzę moje ubrania i mam tylko te, w których rzeczywiście chcę chodzić i chcę je sprawdzić. A jeśli po tym sezonie coś mi nie będzie pasowało, to się po prostu z tym pożegnamy. Dajcie znać, co myślicie o takim przeglądzie, na przykład samych swetrów, przeglądzie samych bluz, bo myślę, że to też by była fajna sprawa i w sumie wy również moglibyście mi doradzić, co jest in, co jest out. A teraz jeszcze pokażę wam kilka książek. Tak jeszcze na szybko sprawdzam, czy udało mi się wykonać całe zadanie. Zmieniłam ubrania w szafie, schowałam wszystkie letnie rzeczy tak, wyjęłam jesienno-zimowe tak. Pożegnałam się z tymi, które już się nie nadają. W sumie dobrze to sformułowałam, bo naprawdę wzięłam, wyjęłam te ubrania, które w ogóle mi nie pasują i których nie chcę mieć w swojej szafie, więc bym to również odhaczyła. No, zrobić pranie ręczne delikatnych rzeczy, tak jak mówię, mam dwie sztuki do prania ręcznego i tym na pewno, na pewno się zajmę w którymś kolejnym dniu. Może podczas prasowania, bo wyszło mi w sumie, tak, może to połączę sobie, bo wyszło mi, że tego prasowania aż tyle nie będzie, to od razu sobie wypiorę rzeczy ręcznie. Idealny pomysł, idealny, muszę to sobie dopisać, widzicie? Trzeba wszystko dopasowywać do siebie. Więc tak, przechodzimy do książek, moi drodzy. Czego ja w tym momencie słucham, bo ogólnie mam swoje słuchawki, uwielbiam je, kocham, one są genialne. I ja korzystam z aplikacji Legimi już od pandemii. To będzie kwiecień dwa tysiące dwudziestego, uwielbiam tę apkę. I teraz słucham Stephena Kinga, Instytut. Co prawda ta książka jest bardzo długa, przesłuchałam już ponad godzinę i zaczyna mnie wciągać, zaczyna mnie interesować. Nie wiem dokładnie, co tutaj się wydarzy, ale chciałam czegoś takiego bardzo jesiennego, coś, co mnie, co będzie robiło klimat, a wydaje mi się, że nikt nie robi lepszego klimatu tutaj um, halloweenowego jak Stephen King. Byliśmy w kinie z moją przyjaciółką na It, jedynce i dwójce i może to nie jest film fantastyczny i wybitny, ale idealny właśnie na ten y, spooky season. No po prostu mm, polecam obejrzeć sobie It na Halloween, chyba że nie lubicie horrorów. Ja od czasu do czasu horror obejrzeć lubię. Więc teraz e, słucham Instytut i na razie Wam nie powiem za dużo, bo przesłuchałam godzinę i ta akcja pomału zaczyna się rozkręcać. A jeśli chodzi o moje nowości książkowe, to ostatnio w Tesco bodajże um, kupiłam dwie książki. Malibu Rising, czyli Malibu płonie, Taylor Jenkins Reid, i ja miałam nadzieję, że kupię tę książkę w twardej oprawie w większej wersji, bo mi się wtedy wygodniej i lepiej czyta, ale niestety już nie była dostępna, więc wzięłam tą mniejszą. W ogóle książki bardzo podrożały, jedna kosztuje pięć pięćdziesiąt, a pamiętam, że jak przyjechałam tutaj do Anglii, to chyba one kosztowały w okolicach trzech albo trzy pięćdziesiąt. No ale to było dziesięć lat temu, moi drodzy, więc no miało, no mo-, mo-, mogły zdrożeć. A więc to jest pierwsza książka. Mm, troszeczkę widzę po okładce, że może niekoniecznie na teraz, ale chciałam ją przeczytać. I druga książka, która za, która za mną już bardzo długo chodziła, to jest Colleen Hoover. Ja nigdy nic od Colleen Hoover nie czytałam, a słyszałam mnóstwo różnych opinii, więc sama się chcę przekonać i jeśli się nie mylę, to jest romansidło. I romansidło też powinno być fajne właśnie na ten sezon jesienno-zimowy. I podobno Colleen Hoover bardzo szybko się czyta i ja zgarnęłam książkę It Ends With Us. Zobaczymy. Nie będę Wam opowiadać o fabule, bo to możecie sobie wygooglować i sprawdzić. To są takie moje nowości książkowe. Słucham kolejnej książki. A i jeszcze w międzyczasie, w sumie opowiem Wam o tym w kolejnym vlogu, więc nie będę się rozgadywać. Myślę, że zakończę już tego vloga, wiecie? Bo nie chcę, żeby on był jakoś super długi. Ja go wrzucę prawdopodobnie w sobotę, czyli będziecie mieli dodatkowy film w ciągu tygodnia. Mam nadzieję, że się cieszycie i że z chęcią um, go obejrzeliście i miło spędziliście tutaj ze mną czas. Ja już chcę taki spędzić wieczór wolny, mieć go tylko i wyłącznie dla siebie, odłożyć aparat, odłożyć wszystko, tego mi w tym momencie potrzeba, dlatego kończę tego vloga.
Dajcie znać, jak Wam poszły porządki w szafie, czy czegoś się pozbyliście, czy przełożyliście już te wszystkie rzeczy jesienno-zimowe, wyjęliście je w sumie z pudeł. Przepraszam, coś mi tutaj swędzi. Czy wyjęliście je ze swoich pudeł, czy może już dawno, dawno, dawno temu macie te porządki w szafie za sobą. Ja Wam ślicznie dziękuję za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, to koniecznie zostawcie kciuka w górę i e, jeśli macie ochotę, to zostawcie jakiś komentarz na dole, chociażby miało być to serduszko, będzie mi bardzo, bardzo miło i to zawsze jest forma wsparcia dla mnie. No, także ja się z Wami żegnam, życzę Wam przyjemnej soboty, dobrego weekendu i my widzimy się już w poniedziałek w kolejnym filmie, moi drodzy, bo perfekcyjny październik trwa. Na razie, trzymajcie się, pa!
Put back together. You could call it a vision or a tether. Mm, ooh, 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 ooh.